Wewnątrz walizki są drogie i czyste ubrania. I jedzenie dla ptaków. Ej, tak teraz pomyślałam, czy ten gościu ma ptaka? W tym momencie nie wiem, czy on naprawdę ma złe zamiary, czy... Ale dobrze, dobrze. I to idzie w ciekawym kierunku. Coś jest napisane na drzwiach. Wygląda jak... Rozumiem. Myślę, że musimy rozwiązać zagadkę, by otworzyć te drzwi. Luna? Dlaczego wydajesz się wystraszona? Nie mów mi... <laughs> A, tam to wcześniej, to wygląda jak równanie. Nie mów mi, że matematyka przeraża cię bardziej niż przejście po moście nad szpilkami. Nie martw się, zajmę się tym. Boże. Matematyka, tak? <laughs> Czy macie to samo skojarzenie co ja? Aria vibe. Daj mi chwilę, a to rozwiążę. Kiedy ja będę rozwiązywał równanie, możesz rozejrzeć się dookoła. Może znajdziesz jakąś wskazówkę. Chciałbym rozejrzeć się razem z tobą, ale w tym wypadku nie powinniśmy tracić czasu. Użyczysz mi swojego notesu? Będę musiał rozpisać sobie kilka rzeczy. Dzięki. Dam znać, kiedy otworzę drzwi. Czyli najpewniej jak otworzymy jakiś skrypt. Dobra. Czujesz dziwną aurę wydobywającą się z pianina, więc wolisz nie podchodzić bliżej. Mądrze. Klatka. A myśmy słyszeli wcześniej ptaka, prawda? Dobra. Wewnątrz walizki są drogie i czyste ubrania. I jedzenie dla ptaków. Ej, tak teraz pomyślałam, czy ten gościu ma ptaka? <laughs> Boże, jak to źle zabrzmiało, no ale wiecie, o co mi chodzi. <laughs> Wielka wanna. Możesz zobaczyć swoje odbicie w lustrze? To które pęknie pierwsze? Lew. Okej, tutaj są przybory do higieny. Naprawdę wygląda jak takie miejsce do zamieszkania. Luna, słyszysz mnie? Otworzyłem drzwi. Teraz możemy iść dalej. To twój notes. Dziękuję, że mi go pożyczyłaś. Znalazłaś coś interesującego? Łazienkę i sypialnię. Wygląda na to, że ludzie, którzy nie znaleźli pociągu, kończyli tutaj żyjąc. Boże, jak to... Źle zabrzmiało to zdanie. Tak, że ludzie, którzy nie znaleźli pociągu, żyli tutaj aż do samego końca, tak jak w pierwszym budynku. I była tam walizka z czystymi ubraniami i w sypialni, tak? Jeśli to była tylko jedna walizka, najpewniej należy do Apollo. Ale jest coś, czego nie rozumiem. Apollo powiedział, że jego ubrania były brudne, prawda? A te w walizce są czyste. No i pisałaś coś o karmie dla ptaków i klatce. Jak tak teraz sobie o tym myślę, to słyszeliśmy ptaka wcześniej. Cóż, nie traćmy czasu. Otwórzmy te drzwi. To pianino mnie niepokoi. Celeste! Znalazłem trochę jedzenia. Zobaczmy. Wewnątrz tego pudełka jest trochę chleba, ryż, marchewki, jabłka. Wow, to dużo lepiej niż to, co znaleźliśmy dzień wcześniej. Możesz zatrzymać jabłko, ja zjem resztę. O! Wiem, że lubisz jeść inne rzeczy, ale nie mam niczego, co mógłbym ci dać. Nie martw się. Wkrótce będziesz w stanie latać wolno. Hm? Ach, detektyw i podróżniczka. Co tam? Nie wiem, co powiedzieć. Nie spodziewałem się, że będziesz przyjaźnił się z ptakiem. W zasadzie nie spodziewałem się, że ktokolwiek będzie się z tobą przyjaźnił. Ja nie spodziewałem się, że dotrzesz tutaj żywy. Ale jesteś. O, irytujące. Uwielbiam ich rozmowy. <clears throat> Dlatego nie chciałem, żebyście wiedzieli o CS. Wiedziałem, że będziecie się ze mnie śmiali. Nie śmialibyśmy się. Wręcz przeciwnie. Jestem zaskoczony, bo nie spodziewałem się, że jesteś dobrą osobą. Mam to uznać za komplement czy obrazę? Celeste to twoje zwierzątko? Jaki cudowny ptak! Kto powiedział, że możesz nazywać ją Celeste? Masz do niej się zwracać jej pełnym imieniem. Celeste. <laughs> O Boże, tak! Ona nie jest moim zwierzętkiem. Celeste i ja jesteśmy towarzyszami. Zawsze lepiej podróżować ze zwierzęciem. W przeciwieństwie do ludzi, one nigdy ci nie zdradzą. Sądzę, że dobra relacja ze zwierzęciem to coś wspaniałego. Nie pytałem o opinię. Celeste, teraz gdy znaleźliśmy jedzenie, poszukajmy czegoś jeszcze. Chodźmy. Czegoś, co zgubiliśmy. Gościu, zgubiłeś zegarek, tak? To nie będzie konieczne. Ha? Tego szukasz, prawda? Gazeta! Cholera. Przeczytałeś, prawda? I co o tym sądzisz? Piszą o śmierci syna burmistrza. Napisano to 6 miesięcy temu. Słyszałem o tym, kiedy byłem w Ravenwall. Do tego dnia nie znaleziono sprawcy. Podejrzewali, że to mogą być jacyś złoczyńcy z tamtego obszaru. Słyszałem nawet, że to może mieć połączenie z czarnym kołowrotkiem? Boże, nie. Dlaczego mi to słowo ciągle ucieka? Z zębatką. Ale nie sądzę, żeby to była prawda. Czarna zębatka, ta organizacja. Tak, ale to już nie ma znaczenia. Apollo. Prawda jest taka... Jaki masz związek z tym incydentem? Jesteś winnym? Ty zabiłeś tę osobę? Więc uważasz, że jestem mordercą. Mylę się? Co za ulga. Byłoby mi ciężko w to uwierzyć po tym, jak zobaczyłem, jak rozmawiasz z ptakiem. Nie powiedziałem tego. Tak jak powiedziałeś, jestem winny. To ja zabiłem tę osobę. Co ty gadasz? To nie błąd. Powiedziałeś, że lepiej działać razem.
Na pewno dalej chcesz, żebym pomógł wam uciec? Ja nie wiem. Łapiesz? Dlatego powiedziałem, że nie wolno nikomu ufać. Miałem rację. O co ci właściwie... Dlaczego odebrałeś cudze życie? Przeczytaj raz jeszcze gazetę. Nie dbam o to, co piszą w gazetach. Huh? Nie dbam o to, co tam napisali. Proszę, wyjaśnij mi. Dlaczego to zrobiłeś? Jaki był twój powód? Celes, zaatakuj tego irytującego detektywa. <laughs> O mój Boże. Nie atakuj mnie, chcę tylko pogadać. O nie! Podróżniczko. To najlepszy dowód na to, że detektyw prędzej zginie niż dotrze do pociągu. Mogę na ciebie liczyć, prawda? Cóż, wiem, że za nim pójdziesz tak czy siak. Wiem, że potrafisz o siebie zadbać, ale postaraj się nie umrzeć, okej? Ach, cóż. Celes! Wiem, że jest zabawnie, kiedy tak możesz latać się za detektywem, ale musimy iść. Mój Boże. Nie wierzę w to, że on jest mordercą. Znaczy, nie takim zimnokrwistym to... A dlaczego on to zrobił? Nie było potrzeby, by mnie atakować. Ale nie możemy mu teraz pozwolić odejść. Musimy iść za nim. Jest wciąż wiele rzeczy, o których musimy porozmawiać. Ojej. Nie, ty zginiesz przez ptaka. Boże. Więcej manekinów. Tu jesteś, Apollo. Będziemy w stanie go dogonić. Apollo! To znowu wy? Celes, zaatakuj tego... Nie, poczekaj. Pozwól mi mówić. Czego chcesz? Nie ma niczego, co mógłbyś powiedzieć. Ja chcę, żebyś powiedział mi prawdę. Prawdę? Nie wiem, o co ci chodzi. Dlaczego trafiłeś do tego miejsca? Co się stało, kiedy tu przyjechałeś? Jak dużo czasu ci zostało? Dlaczego miałbym ci to powiedzieć? To nie twoja sprawa. Ach, swoją drogą. Jesteś pewien, że chcesz być blisko mordercy takiego jak ja? To nie ma znaczenia. Teraz jesteśmy w tej samej sytuacji. Musimy współpracować, żeby stąd uciec. Nawet jeśli będziemy, to nie zmienia tego, co mógłbym ci powiedzieć o moim życiu. Nie rozumiesz? Żeby dowiedzieć się, o co chodzi z tym miejscem, musimy rozwiązać zagadkę, a ja potrzebuję wszystkich możliwych informacji.
Żeby zrozumieć ten budynek, muszę wiedzieć o ludziach, którzy są w nim przetrzymywani. Naprawdę wierzysz, że uda ci się to zrobić? Nawet nie jesteś detektywem. To prawda, nie jestem. Dopiero się uczę. Ale to nie znaczy, że odejdę bez pomocy ludziom, którzy tu utknęli. Znajdę sposób, żeby to zrobić. I dlatego potrzebuję twojej pomocy. Chcesz ocalić ludzi, którzy tu utknęli? To niemożliwe. Już powinieneś się zorientować. Jeśli nie chcesz nam pomóc, w porządku. Znajdę inny sposób. Inny? Ja zamierzam domyślić się prawdy. Tej prawdy, którą chowasz przed nami. No, Danganronpa 2.0. Nie rozśmieszaj mnie, to niemożliwe. To spojrzenie. Ty mówisz poważnie. Jest niemożliwym zorientować się, co... Nigdy nie żartuję o czymś takim. <laughs> Wyglądasz prawie jak jakaś inna osoba. Okej, dajesz. Zaciekawiłeś mnie. Ale jeśli ci się nie uda, to udowodnij, że nie nadajesz się na detektywa. Jesteś pewien, że chcesz to zrobić? Tak. Dobra, Neil, dajesz, chociaż tu nawet nie mam żadnego pomysłu. Może tylko to, że on się bronił. Dobra. Pora na podobną dedukcję do tej, którą robiłem z Dianą. Nie ma co się zastanawiać. Muszę to zrobić. Apollo? Nie lubisz współpracować z innymi, prawda? Nie w tej sytuacji. Naprawdę chcesz mnie za to obwiniać? Myślę, że to zrozumiałe. Jeśli chcesz przeżyć, nie możesz być naiwny. Nie możesz ufać komuś, kogo nie znasz. Masz rację. Ale na pewno wiesz, że współpraca z kimś zwiększa szanse na to, żeby przeżyć. Więc dlaczego nie lubisz tego pomysłu? Jeśli się nad tym zastanowić, musi istnieć jakiś powód. Powiedziałeś nawet, że ja i Luna powinniśmy się rozdzielić. To była tylko sugestia. A ta sugestia wynika z jakiegoś konkretnego powodu. Apollo, prawda jest taka, że zostałeś zdradzony. Co? Skąd możesz to wiedzieć? Może się nie zorientowałeś, ale odkąd się poznaliśmy, cały czas używasz słowa zdrajca. Jeśli się nad tym zastanowić, prawda jest oczywista. Wygląda na to, że popełniłem błąd. Interesujące. Powiedz mi, kto mnie zdradził? To też jesteś w stanie wydedukować? Tak, jestem. Kto mnie zdradził?
Ktoś spoza budynku. O, prawda jest taka, że nie miałem łatwego życia, ale to, co mi się przytrafiło, nie miało żadnego związku z życiem poza tym budynkiem. Pomyśl, zanim coś powiesz. Czekaj. Chciałem powiedzieć, spróbujmy jeszcze raz. Gościu, ty spotkałeś Dianę, prawda? Gdyby ktoś w poprzednim budynku mnie zdradził, nie byłoby mnie tutaj. Niektóre osoby wyglądają na niebezpieczne, ale nigdy bym im nie zaufał. I dlatego uciekłem. Czekaj, okej. Ktoś tutaj? Nie może być. Musiałeś zgadnąć randomowo. Tak, skończyły mi się opcje, więc... Niemożliwe, żebyś to wiedział. Nie, jest powód kryjący się za moimi słowami. Więc udowodnij. Udowodnić? Nie mogę ci pokazać. Wiedziałem. To po prostu szczęście. Pomijając was, jestem jedyną osobą w tym budynku. Kto mógłby mnie zdradzić? Proszę, nie przekręcaj moich słów. Nie mogę ci pokazać, ponieważ nie mam tego ze sobą, ale dowód istnieje. Swoją drogą już musiałeś go zobaczyć. Dowodem na to, że jest ktoś inny w tym budynku... Walizka. Walizka. Tak, walizka w sypialni, prawda? Nie widziałem jej, ale Luna mi powiedziała. Oczywiście, to moja walizka. Nie może być twoja, należy do kogoś innego. Jestem jedyną osobą w tym budynku. Oczywiście, że należy do mnie. To nieprawda. Apollo... Zanim trafiłeś do pociągu, żyłeś na ulicy i dlatego twoje ubrania są brudne. Wspominałeś o tym, że wszystkie twoje ciuchy są brudne. Ale te w walizce były czyste i drogie. Tak jak i jedzenie dla ptaków. Oczywiście, że te ciuchy nie były twoje. To nie mogła być twoja walizka. O, wygląda na to, że już nie mogę udawać. Ale dalej nie jesteś w stanie udowodnić, że należała do kogoś, kto mnie zdradził. Co masz na myśli? Jest wiele osób, które utknęło w tym budynku. Mogły należeć do kogokolwiek, kto umarł już jakiś czas temu. To prawda. Więc nie możesz udowodnić, że znałem tę osobę. Czekaj. Tak myślę, mogę. Tak, mogę. Co do diabła? Nie możesz...
To dowodzi, że znałeś tę osobę. Celeste. Tam była karma dla ptaków. Celeste! To dowodzi, że ta walizka nie jest twoja. Co do tego zgadzamy się. Tam były nie tylko ubrania, było coś jeszcze. Jedzenie dla ptaków. Dokładnie. A to dowodzi, że Celeste należała do tamtej osoby. Ale teraz ty się nią zajmujesz, prawda? Ja tylko znalazłem Celeste. Nie poznałem tego drania. Uwierzyłbym ci, gdybyś nie powiedział tego ostatniego słowa. Wygląda na to, że się nie polubiliście. A to dlatego, że cię zdradził. Cholera. O, okej, przyznaję się. Ktoś mnie zdradził, kiedy tu przybyłem. Dlaczego tracimy czas na to, żeby to wydedukować? Ta informacja jest bezużyteczna. Nie pomoże ci odkryć niczego o tym budynku. Mylisz się. Wszystko jest użyteczne. Apollo. Pora, żebyś przyznał, jak długo tutaj już trwasz. Mówiłem ci, że mamy różne limity czasowe. Nawet to, że jestem tu od kilku dni, nie znaczy, że skończył mi się czas. Swoją drogą. Nawet jeśli ci nie powiem, zorientujesz się sam, prawda? Tak, teraz nie mogę przestać. Apollo! Jesteś tu od pół roku. Ta gazeta. 6 miesięcy. Zabiłeś kogoś. Za pieniądze, które ukradłeś, uciekłeś i trafiłeś do tego pociągu. Ale tak jak my, skończyłeś tutaj. Mylę się? Mogłeś uciec z pierwszego budynku, ale po spotkaniu kogoś tutaj, ta osoba zdołała uciec. I dlatego ty tutaj jesteś. Odkryłeś prawdę. Znaczy odkryłem prawdę. Wiedziałem, że ta osoba cię zdradziła. Ta osoba ukradła twój zegarek. Apollo, utknąłeś tutaj. To nie jest tak, że skończył ci się czas. Ta osoba zabrała twój zegarek i wsiadła do pociągu. I dlatego jesteś tu od 6 miesięcy. Teraz już rozumiem, czemu nikomu nie ufasz. Zaufałeś osobie, która cię oszukała. Przez nią zostajesz tu na zawsze.
Imponujące. Wiele sobie wyobrażałem. Wyobrażałem? To, co powiedziałeś, jest tylko teorią. Niczego nie dowodzi. Nie dowodzi. Apollo, wystarczy. Skończmy to. Co ty mówisz? Bardzo łatwo mogę udowodnić, czy moje dedukcje były niepoprawne. Możesz to udowodnić, pokazując mi dowody. Jeśli to zrobisz, przyznam się do błędu. Ale wtedy będziesz musiał przyznać, że nie jesteś dobrym detektywem. Dlaczego tak wiele ryzykujesz? Bo chcę poznać prawdę. Rozumiem. Jaki dowód mam ci pokazać? Pokaż mi twój zegarek. Powiedziałem, że osoba, która cię zdradziła, zabrała twój zegarek, kiedy uciekała. Żeby pokazać, że moje przypuszczenia są niewłaściwe, po prostu pokaż mi zegarek. Apollo, możesz pokazać mi zegarek? <laughs> W porządku. Wygrałeś. Nie mam zegarka. Ten drań uderzył mnie w głowę. A kiedy zemdlałem, po prostu zabrał go. Kiedy się obudziłem, już nie miałem go przy sobie. To okropne. Ale to nie wszystko. Celeste wciąż tu była. Jak możesz porzucić zwierzątko w takim miejscu? Nigdy się tego nie dowiem. To więzienie dla ludzi, nie dla zwierząt. Oczywiście Celeste nie otrzymała zegarka. Ona nie ma ograniczonego czasu na ucieczkę. Celeste utknęła tutaj dlatego, że osoba, do której należała, zdecydowała się ją porzucić. Ktoś, kto tak traktuje zwierzęta, jest śmieciem. Przykro mi, że to cię spotkało. Tak czy siak. Co wynika z twoich dedukcji? Wynika. Zorientowałeś się z bardzo wielu rzeczy, prawda? Nie masz zegarka. Żeby stąd uciec, potrzebujesz jednego. Jedyny sposób na to, żeby stąd uciec, to... <laughs> Dokładnie. Musiałbym ukraść jeden z waszych. Gdybym powiedział, że chcę z wami współpracować, pozwoliłbyś mi? Nie, nie mógłbym. Nie chcę, by Luna znowu wpadła w kłopoty.
I to dowodzi temu, że najpewniej dalej myślisz, że zabiorę twój zegarek. To oczywiste. Wszystko sprawia, że mogę w to wierzyć, ale nie wydajesz się zbyt ufny. Dobrze. Rozdzielmy się. Dopóki myślicie, że jestem niebezpieczny, nie będę się przy was kręcił. Ale pozwól, że powiem ostatnią rzecz. Sądzę, że będziesz świetnym detektywem. Ale jest coś niewłaściwego w twoich przypuszczeniach. Więc powiedz mi. To coś, co musisz sam wywnioskować. Chodźmy, Celeste. Luna. Chciałbym, żeby moje dedukcje pozwalały ludziom zorientować się, jaka jest prawda, ale dedukcja, którą wyciągnąłem w pierwszym budynku i ta teraz sprawiają, że czuję się smutny. Mam wrażenie, że nikomu nie pomagam, że nie jestem w stanie. Zawsze będę frajerem, tchórzem, żałosny. Może ta osoba ma rację. Nie mogę nic zrobić. Zawsze będę frajerem. Moja egzystencja sprawia, że ludzie są nieszczęśliwi. Żałosny, żałosny, żałosny. Uff. Luna, dlaczego tak bardzo mi pomagasz? Masz jakiś powód? Ktoś taki jak ty, ryzykując życie dla kogoś takiego jak ja. Tak mi przykro. To dla mnie? Zobaczmy. To ta wiadomość. To naprawdę to, co myślisz? Narysowałaś nas razem. Jeśli kiedyś poczujesz się niepotrzebny, przeczytaj ten kawałek papieru. Nie zapominaj o tym, jak ważny jesteś. Luna, dziękuję. Zamierzam zawsze mieć przy sobie ten kawałek papieru. Och, obiecałem sobie, że nie będę powielał swoich wcześniejszych zachowań. Nie mogę złamać obietnicy. Chodźmy, Luna. Nie zamierzam się poddać. O raju. Dobra. Mamy tu jakiś zapis, bo już trochę gardło mi siada. Dobra, tutaj jakieś są nagrody.
I skończymy w tym miejscu, chociaż jestem bardzo ciekawa, co będzie dalej. I szczerze mówiąc, zaczynam się zastanawiać, czy te miejsca nie mają ich czegoś nauczyć. I na ile prawdy jest w tym, co powiedział Apollo o tym, że każdy z nich miało swój czas. Sądzę, że skłamał, ale no zobaczymy. A na tę chwilę dziękuję Wam bardzo i do następnego odcinka.